Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy zebrał się wielki tłum i z poszczególnych miast przychodzili do Jezusa, opowiedział im przypowieść. Siewca wyszedł siać swoje ziarno, a gdy siał, jedno padło na drogę i zostało podeptane, a ptaki podniebne wydziobały je. Inne padło na skałę i gdy wzeszło, uschło, bo nie miało wilgoci. Inne znowu padło między ciernie, a ciernie razem z nim wyrosły i zagłuszyły je. Inne w końcu padło na ziemię żyzną i gdy wzrosło, wydało plon stokrotny. To mówiąc wołał: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. <clears throat> Pytali go więc jego uczniowie, co oznacza ta przypowieść. On rzekł: Wam dano poznać wprost tajemnicę Królestwa Bożego, innym zaś w przypowieściach, aby patrząc nie widzieli i słuchając nie rozumieli. Takie jest znaczenie przypowieści. Ziarnem jest Słowo Boże. Tymi zaś na drodze są ci, którzy słuchają słowa. Potem przychodzi diabeł i zabiera słowo z ich serca, żeby nie uwierzyli i nie byli zbawieni. Na, sk- <clears throat> na skałę pada u tych, którzy gdy usłyszą, z radością przyjmują słowo, lecz nie mają korzenia. Wierzą do czasu, a w chwili pokusy odstępują. To, które padło między ciernie, oznacza tych, którzy słuchają słowa, lecz potem odchodzą, a zagłuszeni przez troski, bogactwa i rozkosze życia nie wydają owocu. Wreszcie ziarno w żyznej ziemi oznacza tych, którzy wysłuchawszy słowa sercem szlachetnym i dobrym, zatrzymują je i wydają owoc dzięki wytrwałości. Oto słowo Pańskie. Tak wiecie, po pierwsze, to tak sobie myślę, że dzisiaj się modlimy za Panią Zosię, a dzisiejsze czytania w sam raz mówią o zmartwychwstaniu, prawda? To taki dość ciekawy zbieg okoliczności właśnie, że, znaczy zbieg okoliczności. No, powiadają, że u Boga nie ma zbiegów okoliczności, że wszystko jest zaplanowane. To nam się wydaje, że coś się dzieje przypadkiem, nie wiadomo skąd się wzięło, a tak naprawdę gdzieś opatrzność Boża nad wszystkim czuwa, prawda? Więc to pewnie Pan Bóg sobie tak to zaplanował, żeby nam coś powiedzieć, kiedy modlimy się za Panią Zosię i akurat czytania są na dzisiaj o zmartwychwstaniu, więc może to jest taki sygnał Że właśnie dla Pana Boga Pani Zosia wciąż żyje, prawda? Że dla nas umarła, dla Niego żyje. Tak, i żebyśmy właśnie w ten sposób na to wszystko popatrzyli. Na umieranie naszych bliskich, znajomych, przyjaciół. Właśnie, że to jest nieprawda, że ich życie się kończy, to tylko tak po naszemu wygląda. Prawda jest taka, że żyją. To święty Paweł dużo przyłożył troski i pracy, żeby chrześcijan o tym przekonać. Dlaczego? Dlatego, że my ludzie ciągle mamy tendencję, żeby się chwytać tego, co ziemskie. Tutaj widać, widzieć swoje zabezpieczenie, prawda, w tym, co ziemskie, prawda? Natomiast, i to jest właśnie drugi temat, natomiast Jezus próbował nas przekonać, że tak naprawdę prawdziwym zabezpieczeniem człowieka jest sam Bóg, że to Jego trzeba się chwytać, bo to, co ziemskie, to prędzej czy później przemija. Właśnie, natomiast, no i jeśli się tego uchwycimy, co na ziemi, to prędzej czy później zostaniemy z czym? Z pustymi rękami, tak. Bo to wszystko, co ziemskie, to prędzej czy później przemija właśnie. Tak, wiecie, że ja mam trochę takie ulubione tematy, lubię się czasem z czegoś ponabijać. Właśnie rozmawiałem z jedną znajomą, która właśnie mówi, że żałuje, że jak benzyna była jeszcze taka tania, tam kosztowała cztery pięćdziesiąt czy ileś, że nie natankowała, nie, nie wkopała sobie w ogródku do ziemi takiego wielkiego zbiornika i nie natankowała ile wlezie. Ja mówię, wie pani co, a na ile by to pani starczyło, nie? Wiecie, rozumiecie, no, możesz natankować, nie wiem, tysiąc litrów, wyjeździsz, nie wiem, w pół roku, w miesiąc, może w rok, w końcu to wyjeździsz, nie? Zniknie. Właśnie, tak jak, tak jak znikają pieniądze, nie wiadomo gdzie, właśnie znika papier toaletowy na przykład, nie wiem, wywieszam ciągle nową rolkę, a tu chyba ktoś przenika na plebanie i ten papier znika, nie? Właśnie, więc taką naturę mają te rzeczy ziemskie, o tym mówi święty Paweł, że no mówi, no zwróćcie uwagę, że to co ziemskie to znika, nie? No jest fajne, można tego użyć, można się tym ucieszyć, ale nie może być jakby fundamentem naszego życia, mówi święty Paweł, no bo znika, nie? Prędzej czy później, no jak tu się uczepisz, tylko na tym się oprzesz, to prędzej czy później zostaniesz z pustymi rękami. Natomiast mnie porusza zdanie w dzisiejszej Ewangelii, kiedy Jezus kończy tą dzisiejszą Ewangelię, mówiąc o tych, którzy zatrzymują słowo i wydają owoc dzięki temu, że wytrwale się tego słowa trzymają.
Właśnie to zatrzymują, to uchwycenie się słowa, uchwycenie się żywego słowa. Mówi Pismo Święte, że Jezus jest żywym słowem Ojca, które stało się ciałem. Uchwycenie się Jezusa, że to dopiero jest fundament, bo Jezus pokazał, że On nie przemija, tak, nie przemija. Można go ukrzyżować, złożyć do grobu, On zmartwychwstanie, prawda? I zobaczcie, my chrześcijanie od dwóch tysięcy lat doświadczamy, że jest niemożliwe, żeby nam brakło kogo? Jezusa. Nie? Jezus aż do znudzenia, rozumiecie? Już można się tym znudzić, prawda, tak po ludzku, że jest aż do znudzenia uparcie od dwóch tysięcy lat żywy z nami jest, przychodzi na każdej mszy świętej, nie brakuje, jest niemożliwe, żeby go zabrakło. Rozumiecie? No i teraz Jezus no jakby nas zachęca, żebyśmy się zastanowili, na czym my opieramy nasze życie, czego żeśmy się tak uchwycili jako zabezpieczenia naszego życia, bo może właśnie się okazać, że trochę daliśmy się oszukać i zabezpieczenie naszego życia widzimy w tym, co i tak prędzej czy później z naszych rąk wypadnie, co i tak prędzej czy później przeminie. No i wtedy będzie bieda. Właśnie. Fakt jest taki, i to jest trzecia rzecz, o której chciałem powiedzieć, że uchwycenie się takie na serio Jezusa i Jego słowa, tak, to często kosztuje też coś takiego, co się nazywa obumieranie. Bo żeby wytrwać przy Jezusie, to często bywa tak, że coś trzeba puścić z rąk. Że zobaczcie, dzisiejsza przypowieść jest o ziarnie, nie? Ziarnie. Ziarno jak wpada w ziemię, to święty Paweł też o tym przypomina, no, że ziarno, żeby wydać owoc, to w jakimś sensie musi obumrzeć. Prawda? I tak jak czytam tą przypowieść o tym siewcy, o tych ziarnach różnych, no to właśnie te ziarna bezowocne to są te ziarna, które nie zgodziły się na jakąś formę obumierania. Nie, my się boimy tego obumierania. Na przykład boimy się coś puścić z rąk, boimy się puścić jakąś rzeczywistość, prawda, jakieś dobro, jakąś relację, nie? A okazuje się, że bardzo często, żeby wzrosnąć, żeby pójść dalej, żeby się rozwinąć, to trzeba coś z ręki co puścić, coś, co dla mnie jest kotwicą, do czego się przywiązałem. Nie? I to jest jakaś forma obumierania, to puszczanie z ręki tych wszystkich rzeczy, które mnie blokują, które nie pozwalają mi rozwijać się, wzrastać, iść za Jezusem, prawda, uchwycić się Jezusa. Nie? To jest jakaś forma obumierania. No i my się boimy, tak? No boimy się. No boimy się puścić z ręki różnych rzeczy, nie? Boimy się nie mieć tego czy tamtego, nie? Boimy się, że cukru braknie, o. Bo boimy się, że oleju braknie, no. Boimy się, nie? Że to wtedy będzie tragedia, jak braknie.
I teraz w te nasze lęki wchodzi Jezus, sam Jezus, nie? Sam Jezus. On się staje ziarnem, On przychodzi do nas, On jest z nami i zaprasza nas, żebyśmy razem z Nim coś tam puścili. Że On jest gotowy razem z nami obumierać, żeby swoją obecnością przekonać, że to prowadzi do życia. Nie? On zmartwychwstał, żeby nas przekonać, że naprawdę, jeżeli się Jego trzymamy, jeżeli z Nim pójdziemy, to nawet jeżeli trzeba będzie coś z ręki puścić, zgodzić się na jakąś formę obumierania, to naprawdę to prowadzi do życia. Nie? On swoją obecnością żywą nas o tym upewnia. Dlatego właśnie aż do znudzenia żywy przychodzi, żeby nas przekonać, że On naprawdę nas prowadzi do życia. Nie? Że On pierwszy zanurzył się właśnie w różne takie sytuacje, rzeczywistości, których my się boimy, żeby nam pokazać, że On potrafi nas przez to przeprowadzić do życia. I żebyśmy pomału, pomału dali się przekonać, że naprawdę Jezusa się uchwycić, nawet jeżeli to kosztuje, że coś innego trzeba puścić z ręki, właśnie w imię tego uchwycenia się Jezusa, w imię wytrwania przy Jezusie, że On naprawdę prowadzi nas do życia, do życia. Właśnie, to jest wielkie w Jezusie, wiecie. Ja to coraz bardziej podziwiam, im dłużej jestem księdzem, tym bardziej to podziwiam, bo to jest wielkie w Jezusie, że On rozumie nasze lęki. On rozumie, że my czasami nie potrafimy tak od razu, z miejsca, radykalnie wszystko rzucić, pójść za Jezusem. Okazuje się, że Jezus tego nie wymaga. On rozumie, że to jest jakiś proces, że człowiek potrzebuje dojść do takiego głębokiego przekonania, że ja się chcę uchwycić Jezusa, nawet jeśli to kosztuje puszczenie czegoś innego. Że Jezus wytrwale przychodzi do każdego z nas, żeby cierpliwie, wytrwale każdego z nas przekonać i On to rozumie, że nie każdy tak od razu pstryk, prawda? Że każdy z nas ma swój czas, każdy z nas ma swoje lęki, swoje obawy, swoje niepokoje, swoje wątpliwości. Każdy z nas ma swoją historię, prawda? Każdy z nas jest inny. I to ja to podziwiam w Jezusie, nie? Bo y, tak normalnie po ludzku to by się chciało zmusić, nie? Wymusić na człowieku. Nie? Że dla twojego dobra ja cię zmuszę, żebyś wszystko zostawił, poszedł za Jezusem. <laughs> No, to nie zadziała. Na siłę to nie zadziała. Na siłę to nie zadziała. I to wielkie jest w Jezusie ta Jego wielka cierpliwość do nas i to głębokie zrozumienie, że każdy z nas potrzebuje swojego czasu, swojego procesu, swojego rozwoju. Jezus, jak mówi tą przypowieść, zobaczcie te etapy siania ziarna, nie? Prawda? Tutaj droga, tutaj skała, tutaj chwasty, tu coś, ale wreszcie cierpliwie, ostatecznie to ziarno gdzieś przynosi owoce, nie? Proces, nie? Że Jezus to rozumie, że każdy z nas potrzebuje swojego własnego procesu, to rozumie. I właśnie Warto na tym zrozumieniu Jezusa się zaczepić. Uchwycić się tego, że Jezus mnie rozumie. Jezus mnie rozumie. Rozumie, dlaczego dzisiaj nie potrafię zrobić więcej. On rozumie, dlaczego dzisiaj potrafiłem zrobić tylko tyle i nie więcej. On to rozumie. Świat będzie cię rozliczał, nie będzie się cię pytał, czy miałeś siły, czy nie miałeś, czy coś tam ten. A Jezus cię zrozumie. Zrozumie cię, dlaczego dzisiaj potrafiłeś tyle i nie więcej. Właśnie, więc warto to zobaczyć w Jezusie. Nie wymagania, ale po pierwsze to głębokie zrozumienie, że On nas rozumie. Amen. Bardzo wam dziękuję, że przyszliście, że mogliśmy się razem pomodlić, spotkać Pana Jezusa. No, ja się modliłem za Panią Zosię, wielu z was pewnie też, pewnie niektórzy przyszli z własnymi intencjami. Mamy do kogo przychodzić, do Jezusa i On nas nigdy nie zawiedzie. Może nie zawsze spełni wszystkie nasze zachcianki tak jak my chcemy, ale zawsze na pewno zrobi to, co dobre. Właśnie i tu cała sztuka jest, <laughs> żeby uwierzyć, że to Jezus wie lepiej, co dobre. Tak, to jest cała sztuka, żeby w to uwierzyć. Dziękuję wam bardzo, że jesteście. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Do Ciebie, Matko Szafa.